Wstaję sobie rano i choroba złapała mnie. Wszyscy panikują, a to zwykłe przeziębienie. Mówią mi na zdrowie, chociaż z nikim dzisiaj nie piję. Nie powiem, że to trochę miłe. Kaszlę i kaszlę, z nosa leci krew. Mimo że zaraz padnę, to nadal piszę ten wiersz. Wszyscy się patrzą jak na dziwną osobę. Nie przejmuję się tym, a chyba powinienem. Jestem osłabiony, w głowie znowu się kołyszę. Ktoś coś do mnie krzyczy, tak wyszło, że go nie słyszę, bo Prochu nominował mnie i w sumie to jest fajnie, w 5 minut nagram szesnastkę i pójdę najebać się. To w końcu dobra szansa, żeby mógł pokazać się i mógł powiedzieć prawdę o tym, że desperados się. Ale ja już kończę, bo zaraz wyjebie się, to była moja szesnastka. Do zobaczenia niebawem. Nominuję Maxa oficjalnie, Miłosza Krawczyka i Kołka. Pozdro.